Cześć Wam, witam Was w tej pięknej bożonarodzeniowej scenerii. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na film o dezynfekcji w uprawie grzybów. Jak wiecie, zachowanie sterylności podczas uprawy jest bardzo ważne, bo mikroorganizmy, które Wam się dostaną na podłoża, na których chcecie uprawiać grzyby, będą z grzybnią konkurować o właśnie składniki odżywcze z tego podłoża i sprawią, że Wasze plony będą mizerne lub też w ogóle nie będziecie mieli plonów. Szczególnie groźne są pleśnie, które po prostu odżywiają się tym samym, co grzyby. Jeżeli uprawiacie grzyby w domu, tak jak ja to robię, to będzie Wam bardzo trudno zachować sterylność, bo oczywiście nie mamy specjalistycznego sprzętu, musimy się posługiwać sprzętem takim amatorskim. No i musi być to wszystko w miarę tanie, żeby nas było stać na uprawę grzybów. Pokażę Wam, jak robię to w domu i wypracowałam taką procedurę, która naprawdę świetnie mi się sprawdza i mam bardzo mały procent zakażeń czy jakichś nieczystości. Zapraszam na film.
Cała ta metoda opiera się na tak zwanej komorze stałego powietrza, czyli takim miejscu, gdzie prądy powietrzne są bardzo niewielkie, bardzo ograniczone, bo prądy powietrza przenoszą wszelkie te drobnoustroje, zarodniki itd. Więc najpierw musimy zacząć od wyboru pomieszczenia, gdzie będziemy to wszystko robić. Najlepsze pomieszczenie to jest takie, w którym się nie przechowuje żywności, czyli nie może to być kuchnia ani spiżarka, które nie jest zawilgocone, zapleśniałe. Pomieszczenie, które jest dosyć łatwe do sterylizacji, do wyczyszczenia i też nie ma w nim przeciągów czy prądów powietrza. Jeżeli macie takie pomieszczenie, dla mnie jest to biuro, gdzie ja zamykam okno, wyłączam wentylatory, klimatyzatory, oczyszczacze powietrza, wszystko, co by mogło po prostu spowodować ten ruch powietrza. Wyczyśćcie je tak, żeby było czysto, wyczyśćcie blaty, przedmioty naokoło, żeby nigdzie się nie unosił kurz. W następnym kroku ja dezynfekuję powietrze. Robię to lampą UV, można to też zrobić ozonatorem. Oczywiście przestrzegajcie instrukcji obsługi jednego czy drugiego urządzenia, bo są one bardzo szkodliwe dla wszelkich istot żywych, także dla nas. Ale jeżeli nie macie tych urządzeń, to nie jest to krok obowiązkowy, konieczny. Następnie ja bardzo dokładnie myję ręce. Używam do tego specjalistycznego płynu do chirurgicznego mycia rąk.
Możecie taki płyn kupić w aptece, jest ich wiele rodzajów, nie będziecie mieli z tym problemu, ale może to być też zwykłe mydło. Ważne jest, żeby ręce myć długo i odpowiednio, tak jak pamiętacie, w pandemii myliśmy ręce jak chirurdzy. Jeżeli nie pamiętacie, to zobaczcie sobie na internecie, w jaki sposób chirurdzy myją ręce. Więc dokładnie i do łokci. Dłonie osuszam ręcznikiem papierowym, nie takim z kuchni, tylko takim, który używam tylko właśnie przy grzybach, żeby na tym ręczniku nie osiadały jakieś zarodniki pleśni, czy wszystko to, co w kuchni się unosi. Gdy mam czyste ręce, to przygotowuję komorę stałego powietrza. Komora stałego powietrza to jest to po prostu pudełko zamknięte, w którym mam tylko dwa otwory, przez które włożę ręce. Chodzi o to, że w tym pudełku nie ma żadnych przewiewów, nie ma powiewów powietrza. A wiecie, te wszystkie zarodniki, bakterie i tak dalej, one nie mają skrzydełek, one nie fruwają w powietrzu. One unoszą się tylko z podmuchami tego powietrza, bo są bardzo leciutkie. Teoretycznie w takim zamkniętym pudełku, w którym nie ma ruchu powietrza, wszystkie te drobnoustroje osiądą na dnie, tak samo jak kurz nam osiada w pomieszczeniu i powietrze w nim będzie sterylne. Oczywiście to jest tylko teoria, bo w praktyce my tam włożymy ręce i jakiś jednak ten ruch powietrza będziemy powodować. Aby jeszcze bardziej ograniczyć ilość drobnoustrojów w komorze powietrza, trzeba ją dokładnie zdezynfekować. Ja to robię tak, że spryskuję ją płynem dezynfekującym od środka i na zewnątrz. Zostawiam to na 2-3 minuty, żeby ten płyn dezynfekujący zaczął działać. Potem wycieram całość ręcznikiem papierowym, tym samym, którym wycierałam ręce, czyli nie jest to ręcznik z kuchni, jest to osobny ręcznik, który ja przechowuję w czystości z dala od pożywienia. I następnie ponownie spryskuję wszystko płynem dezynfekującym i tak już zostawiam, bo on zanim zacznę pracę, to on mi zdąży w dużej części wyparować. Do dezynfekcji używam alkoholu izopropylowego. No i to mi się super sprawdza, bo jest to skuteczne i jest to tanie rozwiązanie. Kupuję na internecie czysty alkohol izopropylowy i rozcieńczam go z wodą w z ilości 700 ml alkoholu i 300 ml wody i w ten sposób uzyskuję to stężenie 70% alkoholu z wodą. I to jest bardzo ważne, żeby go rozcieńczyć, bo czysty alkohol izopropylowy ma słabszą siłę dezynfekcji niż alkohol z wodą. Nie pytajcie mnie dlaczego, ale tak jest po prostu. Teraz musimy zadbać o to, żeby wszystko, co wkładamy do komory stałego powietrza, również było zdezynfekowane. Sposób dezynfekcji podłoża do grzybów, czyli ziarna w słoikach, czy też worków z substratem, pokazałam Wam już na wcześniejszych filmach. Jeżeli potrzebuję używać jakichkolwiek narzędzi, które nie są sterylne, na przykład łyżkę, to zawijam ją w folię aluminiową i również ją dezynfekuję w szybkowarze. Rzeczy, które wyciągam z szybkowaru, są w dużej mierze sterylne, więc wystarczy je rozwinąć z folii aluminiowej i wrzucić do komory powietrza. Worki z substratem, jeżeli były tylko gotowane w wodzie, no to trzeba zdezynfekować płynem dezynfekującym i robię to tak samo jak komorę stałego powietrza, czyli dwukrotnie i przecierając po pierwszym razie. Oczywiście produkty, które używacie, typu strzykawki, igły, one są sterylne w opakowaniu, więc tylko wyciągacie je i wrzucacie do komory stałego powietrza. Nie musicie się tutaj martwić o ich dezynfekcję. Ostatnim krokiem jest założenie rękawiczek. Używam w tej chwili rękawiczek chirurgicznych, sterylnych. To są jednorazowe rękawiczki. Nie są one jakoś specjalnie drogie, a jest to super sprawa, bo mam pewność, że są sterylne. Tylko uwaga, je trzeba w specjalny sposób zakładać, no żeby ich nie skazić podczas zakładania. Także ten sposób możecie sobie znaleźć na internecie, jest wiele filmików na ten temat, jak zakładać prawidłowo takie rękawiczki. Możecie używać też zwykłych rękawiczek i po prostu dezynfekować je płynem dezynfekującym, tak samo jak wszystkie inne rzeczy. Możecie nawet pracować bez rękawiczek i zdezynfekować własne dłonie, ale bardzo tego nie polecam. Po pierwsze, obojętnie czym będziecie próbować zdezynfekować własne dłonie, to to Wam je zniszczy, bo te wszystkie płyny są bardzo wysuszające i nieprzyjazne dla naszej skóry.
A po drugie, dłonie są bardzo trudne do zdezynfekowania, bo w skórze jest mnóstwo zakamarków, mamy też paznokcie, pod którymi jest mnóstwo różnych rzeczy i tak naprawdę z naszej skóry, z naszych dłoni i innych części ciała cały czas opadają jakieś mikroskopijne części naskórka czy bakterie, więc no, uważam, że rękawiczki to nie jest aż taki problem czy wydatek, żeby ich nie używać. I teraz już możemy przystąpić do pracy w komorze stałego powietrza. I tak jak Wam mówiłam, chodzi o to, żeby nie wzbudzać prądów powietrza, więc staramy się działać powoli, delikatnie, nie machać rękami za bardzo, żeby to powietrze było tam jak najbardziej stałe. Ważne jest też, żeby nad otwartą grzybnią nie przenosić rzeczy jedna nad drugą, bo przenosząc rzecz górą, jeżeli coś na niej jest, no to to właśnie spadnie na dół i osiądzie nam na grzybni czy na podłożu i może nam to skazić. Też trzeba pilnować to, żeby ta grzybnia była jak najkrócej otwarta. Tu musicie się zastanowić wcześniej, jak tą pracę sobie rozplanować. No i jak już zamkniecie swoje pojemniki z grzybnią, to możecie odetchnąć z ulgą i być pewni, że na 80% niczym tej grzybni nie zakaziliście i będziecie się cieszyć wspaniałymi uprawami. Ważną też sprawą jest to, w jaki sposób przechowujecie potem tą komorę powietrza, w jaki sposób przechowujecie narzędzia, nie wiem, szczypce, cokolwiek używacie do tego. To musi być przechowywane w czystości, w suchym pomieszczeniu, gdzie nie ma pleśni, gdzie nie ma żywności, bo tam, gdzie żywność, tam też jest mnóstwo różnych drobnoustrojów. Ja wkładam wszystkie swoje narzędzia, które posiadam, do tej komory, zamykam ją łącznie z ręcznikiem papierowym. Pamiętajcie, ten ręcznik papierowy, którym wycieramy wszystko, on może być bardzo dużym źródłem zakażenia, jeżeli jest źle przechowywany. Ja to wszystko wkładam do tej komory powietrza, zamykam i w ten sposób to wszystko przechowuję. Mam nadzieję, że Wy również będziecie się cieszyć wspaniałymi uprawami. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zapraszam na bloga i do zobaczenia. Na razie, pa!